Siema, tutaj mister DarkTomb i dzisiaj chciałem wam zaprezentować mój drugi update, między innymi recenzję zestawu Lego Star Wars. Oto on. Tak, yy, no niestety się nie zachowało pudełko, gdyż komplet jest dość stary. Zresztą yy, możecie to ocenić po instrukcji, ale instrukcja jest, myślę, że tylko tyle wystarczy, zestaw też jest. Dobrze, przejdźmy do, o, najpierw od instrukcji. No, książeczka nie była za duża, było tutaj mniej więcej yy, siedemnaście stron, osiemnaście, dziewiętnaście stron było w tej książeczce. No, z tyłu mamy różne komplety. Tutaj widzimy ten komplet Imperial X-Wing Starfighter, Battle of Naboo i Bounty Hunter Assault Gunship. No, mam nadzieję, że ten za niedługo będę miał. Dobrze, więc przejdźmy do zestawu. Dobrze, mamy tutaj mamy tutaj dwóch y, klonów Clone Trooper Boba Squad. Dwóch z dwoma ma blasterami małymi. Y, tu jest klon, y, ja nie za bardzo pamiętam, jak on się nazywał, ale na tutaj widzimy, że jest on na ścigaczu. Tak, no i oto on. On na pudełku był, że niby jest nowy, bo jest nowy. Z dwoma małymi pistolecikami, normalna główka klona oczywiście. Tak, no i po środku jest y, A R C Trooper, klon A R C Trooper z dużym blasterem. Jego hełm jest unikatowy, tak jakby, z normalną główką, z normalnym ciałkiem i z dużym blasterem. Dobrze, teraz przejdźmy do ścigacza. Ścigacz Squarp. Nie ma za dużo możliwości, gdyż no komplet no nie posiadał zbyt dużych części. <clears throat> No jedyne co posiada to tylko to. Tutaj te takie, no ja na to mówię narty. Tutaj coś się odczepiło. Tak, te narty można, tak. Tutaj mamy centrum takie ten. Kierownicę. No i to by było na tyle, no jak na dzisiaj. Z naszym... Aha, i ten komplet się nazywa Clone Troopers Battle Pack. Jeszcze zapomniałem dodać. No. I no i to by było na tyle. Dzięki, subskrybujcie i komentujcie. Siema.